Miasto jest gotowe oczywiście wesprzeć klub, pomóc klubowi, ale w ramach takich środków, jakimi dzisiaj dysponujemy. A jest to kwota około dwóch milionów złotych, która jest w budżecie miasta zaplanowana na ten rok. E, możemy ewentualnie jeszcze dodatkowy milion gdzieś wysłupać i tu jest pani skarbnik, która już tych pieniędzy szuka. E, łącznie jest to trzy miliony złotych i to jest wszystko, na co dzisiaj miasto stać. I to mówimy to po to, nie dlatego, że nie chcemy, ale po prostu nie możemy, ponieważ nie mamy tych pieniędzy w budżecie. Ta dzisiejsza sytuacja jest troszeczkę odmienna niż miała miejsce rok temu, a już Państwu przypomnę, że taka sytuacja, mieliśmy taką sytuację do czynienia właśnie w zeszłym roku, gdzie praktycznie przypomina ona dzisiejszą. E, też licencja, też zagrożona, też e, e, szybkie wsparcie, ponieważ jeżeli miasto nie pomoże, to klub spadnie do czwartej ligi, ktoś ogłosi upadłość za chwilę, no i wtedy żeśmy e, naprawdę zrobili wszystko, co było w naszej mocy. Uważam, dużym wysiłkiem e, naszym, ale też i wyrzeczeniami e, różnych innych inwestycji ważnych, istotnych dla miasta, znaleźli te osiemnaście milionów i wtedy żeśmy klubowi pomogli, w tym, e, uważam, w tej wysokiej kwocie. Dzisiaj troszeczkę sytuacja przypomina miejsce z roku poprzedniego. Podobnie jest z licencją, podobnie jest z sytuacją finansową i no, nie wyobrażam sobie, żeby miasto było jedynym podmiotem, który, e, do którego zawsze w takiej sytuacji zwraca się zarząd klubu, no i też w ślad za tym jego właściciele. Proszę Państwa, jutro jest spotkanie zarządu klubu z radnymi, z Komisją Sportu i radnymi miasta. Sądzę, że decyzją radnych, od decyzji radnych zależało to, czy te środki mogą być ewentualnie przekwalifikowane z działu promocja na zakup akcji. I to też ewentualnie można rekomendować radnym i ewentualnie taką informację można Państwu przekazać, ponieważ wiemy dzisiaj, że na podstawie tej sytuacji finansowej, jaka jest w klubie, klub nie będzie mógł skorzystać z tych środków na promocję, w związku z tym, że posiada zaległości wobec Urzędu Skarbowego i zusu. A żeby z tych środków skorzystać, trzeba mieć niestety zaświadczenia o niezaleganiu. Dlatego też ja będę radnym rekomendował ewentualnie o zamianę tych środków na zakup akcji i tutaj w tym miejscu chcę Państwu podkreślić, że apeluję do wszystkich dzisiaj właścicieli tego klubu, którym zależy na, na piłce, na tym, na tym klubie, aby w równej, w równej mierze, w zależności od ilości posiadanych akcji, się po prostu do tego dorzucili w ten sam sposób. Czyli albo wszyscy ratujemy ten klub, albo nikt, bo nie będziemy tylko jako miasto ciągle stawiani pod ścianą, żeby klub ratować. Brakuje dzisiaj około piętnastu milionów złotych, aby móc zapewnić finansowanie do końca tego sezonu, a właściwie do września tego roku.
I wnioskowali o to, aby miasto dołożyło, dołożyło kwotę około dziesięciu milionów złotych na to, aby właśnie to finansowanie zapewnić i aby klub mógł uzyskać licencję. Mamy wgląd do tych finansów i e, prawdę powiedziawszy od ubiegłego roku, czyli od lipca dwa tysiące szesnastego roku, środki, które by, były wydawane w klubie, były naprawdę wydawane na rzeczy niezbędne i e, potrzebne, czyli na bieżące wynagrodzenia, na e, bieżące składki zusowskie, na podatki, na opłaty związane z funkcjonowaniem klubu. Natomiast nie widzimy tam jakichś, powiedzmy, na przestrzeni tego roku, podkreślam, wydatków, które by były nieuzasadnione. Podkreślę, że, że tutaj gdybyśmy miliona poszuk-, ten milion poszukali, to to się będzie działo kosztem znowu kilku inwestycji, czy jednej inwestycji, jednej większej inwestycji, może kosztem placu zabaw w Parku Róż. Ja przypomnę, że my w tym roku, proszę Państwa, mamy w trakcie realizacji bądź zaczynamy realizować wiele dużych inwestycji. Mamy szkołę, największą szkołę w Chorzowie rozgrzebaną, bo jest tam remont generalny, kapitalny remont, zmiana elewacji, dociepleń i ścianek działowych. Jest to szkoła sportowa przy ulicy Ryszki. Wartość inwestycji około siedemnastu milionów złotych. Mamy rozpoczęty, rozpoczęty w tej chwili inwestycje w przedszkole przy ulicy Mańkowskiej, kwota dwanaście milionów złotych. Czekają nas, nas remonty kamienic, remonty podwórek, czekają nas remonty kolejnych dużych arterii komunikacyjnych w mieście, to jest ulica trzeciego Maja wraz z torowiskiem Powstańców. No, mamy kwotę w tym roku, proszę Państwa, rekordową, jeśli chodzi o inwestycje. To jest kwota, która do tej pory jeszcze Chorzów nigdy taką kwotą nie dysponował. Oczywiście mówimy tu o środkach własnych, jak i środkach unijnych. Jest to poziom stu jedenastu milionów złotych. Jest to niewyobrażalna kwota, ale też pod kątem udźwignięcia tych, tych finansów, tych, tych inwestycji jest również problematyczne już dla nas dzisiaj. Ale robimy to dlatego, ponieważ są to środki, tak jak powiedziałem, własne i zewnętrzne. Korzystamy ile, się, ile można, powiedzmy, aby ten okres tej perspektywy unijnej maksymalnie wykorzystać i, i maksymalnie czerpiemy z tego z te, te środki, z tego właśnie z tego, z tej puli. No i to są inwestycje naprawdę niezbędne. Jeżeli ich się nie uda w tej kadencji, w tej perspektywie zrobić, to po prostu już nigdy Chorzów na to nie będzie stać, żeby zrobić to we własnym zakresie z własnych, z własnych pieniędzy. Także wykorzystujemy sytuację na ile się da, aby, aby naprawdę zmienić wizerunek naszego miasta. W zeszłym roku prosił zarząd, aby prolongować spłatę pożyczki w związku właśnie z sytuacją finansową, jaka jest, jaka miała miejsce. Radni wyrazili na to zgodę, aby prolongować zarówno jedną, jak i drugą umowę. W lipcu jest termin spłaty kolejnych trzech milionów złotych. Co będzie dzisiaj, nie wiemy, ale myślę, że, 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 że ten termin na razie póki co jest niezagrożony, znaczy przy, dzisiaj jest zagrożony, ale na razie nie ma mowy o tym, aby go, aby go zmieniać. Z tego, co mi wiadomo, to kwota, jaka jest niezbędna do uzyskania licencji, to jest niespełna pięć milionów złotych. To są te e, koszty, które, które by musiał klub e, Ponieść, spłacić zobowiązania wobec zawodników, wobec właśnie, jak mówiłem, zusu, no te wszystkie niezbędne, które są wymagane przez Komisję Licencyjną i to jest taka kwota właśnie, o której wspominałem, to jest niespełna pięć milionów złotych. Przypomnę, że sesja Rady Miasta jest, odbywa się dwudziestego siódmego kwietnia. Do tego czasu, tak jak powiedziałem, radni muszą być przekonani co do zamiany ewentualnej tej, tych, tych kwot, o których wspominałem, dwóch milionów złotych z tych paragrafów, gdzie mówimy o promocji, na, na paragrafy związane z inwestycjami, z wydatkami majątkowymi, czyli z zakupem akcji. Nie taka jest rola miasta, aby być osobą decyzyjną, jeśli chodzi o klub sportowy, jeśli chodzi o piłkę nożną. Są takie przypadki, jak pan wymienił, nie tylko w kraju, ale w naszym województwie, ale ja już kiedyś o tym mówiłem. Nas nie stać na to, aby, aby być właścicielem zarówno i drużyny, jak i budować i właścicielem być obiektu tego nowo powstałego, który, który miał powstać i ma powstać jeszcze przy Cichej. Od początku była mowa, że miasto wchodzi do klubu tylko po to, aby wspierać, pomagać, właśnie również finansowo i to skutecznie robiliśmy zgodnie z deklaracjami przez ostatnie sześć lat. Nie wyobrażam sobie takiej, takiej sytuacji, aby miasto przejęło klub, szczególnie w tej sytuacji, jaka dzisiaj jest.
Myślę, że ważniejsze jest nastawienie i, i podejście do sprawy. My nie chcemy pożyczki, my proponujemy biznes i to nas różni od poprzedników. W ubiegłym roku miasto hojną ręką dało osiemnaście milionów złotych i rozumiemy jego wstrzemięźliwość w tej chwili, ale też widzimy, że te osiemnaście milionów złotych było wydane swobodnie. W związku z tym, skoro teraz pokazujemy, na co nam jest potrzeba i zapraszamy miasto do biznesu, oczekiwalibyśmy nieco innego podejścia. To są niezbędne pieniądze na to, żeby klub w ogóle mógł funkcjonować. To są, część tych pieniędzy jest potrzebnych na to, żeby spełnić wymagania licencyjne, a część tych pieniędzy jest potrzebna do tego, żeby przeżyć do sierpnia mniej więcej, jako że klub został wyczyszczony ze wszystkich wpływów aż do sierpnia. Państwo sobie zdajecie sprawę, że w kolejnych miesiącach trzeba ludziom płacić pieniądze, wypłaty, utrzymywać, klub musi po prostu funkcjonować. W związku z tym realnie oceniamy tę kwotę na piętnaście milionów złotych. Chorzów stanie się bez ruchu jednym z normalnych, mało znaczących punktów na mapie kraju. Chorzów jedyne, co ma w tej chwili, to ma ruch, park. I te rzeczy powinny być postrzegane jako aktywa, a nie jako kłopot. Obecny zarząd w ciągu półtora miesiąca, może już dwóch miesięcy, kiedy jest w klubie, zapłacił pensję za październik, listopad, grudzień, styczeń, luty. W związku z tym pokazaliśmy, że potrafimy i że mamy plan. I tutaj się nie zgadzamy z, z oceną, która była przez prezydenta sformułowana. Mamy jasny, klarowny plan tego, jak ma wyglądać ruch.